Mielecki Budżet Obywatelski wkroczył w decydujący etap. Oddając swój głos na wybrany projekt, zwiększasz szanse na jego zwycięstwo oraz realizację w 2021 roku. Głosowanie rozpoczęło się 20 września i potrwa tylko do 30 września. Oznacza to, że już niebawem dowiemy się, co dzięki pomysłowości Mielczan pojawi się w przestrzeni publicznej Mielca.
Nie ukrywam, że w tym roku zainteresowanie jest bardzo duże. Do urzędu wpłynęło ponad 60 projektów mieszkańców z budżetu obywatelskiego. Wstępną weryfikację, tą pierwszą weryfikację przeszło 47 projektów. 22 projekty były to projekty ogólnomiejskie, 25 projekty lokalne, więc widać, że mieszkańcy są bardzo zainteresowani tym, żeby zmieniać Mielec, żeby zmieniać swoje otoczenie. No i są bardzo mocno kreatywni do tego wszystkiego, składając różnego rodzaju projekty do budżetu obywatelskiego. No nie ukrywam, że byłem pełen obaw, bo mamy stan pandemii, nie ukrywam, że wszystkie działania promocyjne, spotkania z mieszkańcami, przedstawienie, przypominanie idei budżetu obywatelskiego musieliśmy zmienić, zweryfikować i dopasować do sytuacji. Spotykałem się bezpośrednio z przedstawicielami, przewodniczącymi rad osiedla. Widać, że przewodniczący rad osiedla to są bardzo dobrzy ambasadorzy. Przekazali te wszystkie informacje swoim mieszkańcom. Do tego wszystkiego namówili i rady osiedla, i swoich mieszkańców do tego, żeby takie projekty tworzyć. No i do tego wszystkiego, żeby potem odpowiednio je promować, a teraz widzę, że cieszy się to bardzo dużym zainteresowaniem. Wiele osób oddaje głosy, wiele kart przybywa w urzędzie. Do tego wszystkiego również głosowanie internetowe, online, jeśli chodzi o podpis kwalifikowany.
Każdy mieszkaniec Mielca bez względu na wiek może oddać od 1 do 3 głosów na projekty ogólnomiejskie, a także od 1 do 3 głosów na projekty lokalne.
Mielecki Budżet Obywatelski wkroczył w decydujący etap. Już niebawem dowiemy się, które projekty zostaną zrealizowane w 2021 roku. Głosować można od 20 września do 30 września, zatem już jest bardzo niewiele czasu na oddanie głosu. Mimo wszystko zachęcam do tego, żeby jeszcze wesprzeć ten projekt, na który chcielibyście oddać swój głos. Głosować można w dwa sposoby. Pierwszy tradycyjny, wypełniając formularz papierowy, dostępny w kilku miejscach na terenie Mielca, na przykład w głównym budynku Urzędu Miejskiego w Mielcu, w Samorządowym Centrum Kultury czy w bibliotece oraz w jej filiach. Drugi sposób to zagłosowanie poprzez internet. Nie wychodząc z domu możemy wesprzeć projekt, na który chcemy oddać swój głos. Bardzo serdecznie zachęcam do odwiedzenia strony Mieleckiego Magistratu www.mielec.pl. Tam w specjalnej zakładce Mielecki Budżet Obywatelski znajdą Państwo wszystkie potrzebne informacje do tego, jak zagłosować, jak zrobić to poprawnie. Więc bardzo serdecznie zachęcam do zapoznania się z tymi informacjami, ale przede wszystkim zachęcam do głosowania.